Cześć, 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 witajcie drodzy widzowie. Dzisiaj będzie parę rzeczy, o których większość zapewne z was wie, ale może te dwie z pięciu osób, <laughs> które zaglądają w miarę regularnie do tego mojego kanaliku, o tym nie wiedzą. E, na przykład jak powiększyć taki e, drobny druczek, jeżeli jest na, na stronce. Więc w Ubuntu Studio to jest Control, Shift i plus, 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 plus. O, plus. I tutaj jest e, opis mojego kanału. Na tym etapie to tylko próby i eksperymenty z pomysłami, sprzętem i oprogramowaniem. Obrazki, filmiki i muzyczka. W innym miejscu mówiłem, że to jest rzępolenie, które udało mi się przypadkiem zrobić. Czyli to nie jest jakieś zaplanowane, rozmyślne, po prostu taki mój vlog eksperymentalny kanalik. I może tak jak powinienem, tak jak we wszystkich <laughs> dystrybucjach linuxowych piszę zawsze, że tak jak to jest, tak to trzeba przyjąć, bo ja za nic odpowiedzialności nie biorę i e, za jakość kanału nie odpowiadam, bo po prostu robię to, co e, myślę, że jak wyjdzie najlepiej, ale nie zawsze to wychodzi. Teraz druga rzecz, jak na przykład sprawdzić, tutaj na przykład widać, że jest siedemdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset siedem, uuu, prawie osiemdziesiąt tysięcy razy ten kanalik został obejrzany, czy, czy filmy w tym kanaliku, ale jak sprawdzić, ile jest na przykład filmów, bo tutaj e, tak nie jest to oczywiste. Więc wpiszemy tutaj sobie Tao-Mola i Enter. sto sześć subskrypcji, tysiąc czterysta osiemdziesiąt jeden filmików. O, i ostatni tutaj się nawet pokazuje. Najbardziej popularne shorts.
Ale to na komórce tylko pokazuję, na, tam na górze jest po prostu taki, e, o tutaj się klika, sort, czy, czy sortuj według popularności i to się pokazuje. E, a inne rzeczy, no to tak, wychodzą. Teraz to sobie zamkniemy. Druga rzecz to. To jest chyba drugi filmik w, w tym moim kanale. O, tutaj czwarty. No teraz to nam się za duże trochę zrobiły. Spróbujemy zmniejszyć. Control Shift i minus, minus, minus. O. I to są te pierwsze, które tutaj dziewięć lat temu czy dziesięć lat temu z-, za-, zaczęły być robione. No a po, potem przez kilka lat tak spokój był i jakieś trzy lata temu próbowałem y, codziennie i w pewnym momencie to zaskoczyło i się udawało codziennie y, wlepiać jakiś filmik i między innymi taki.
Wiesz, mam takie wrażenie, że jakby od czasu do czasu się czuję, jakbym się zamieniał w trolla. Nie wiem, czy to mi się takie tylko przywidze, przywidzenie, czy, czy naprawdę. Teraz jestem, a teraz już nie. Tak. Tak mu czub, do, w czub uderza, mu w czub, w czubie mu, ma w czubie mocno.
No, mogę, mogę zdradzić, że to było zrobione w takiej, e, w takiej aplikacji Cheese. Tam jest sporo takich różnych śmiesznych filtrów, które można sobie e, użyć. A właśnie pierwszy, drugi, Jeden z tych pierwszych początkowych filmików to był ten. I to był taką, taką kamerką, um, kamerka Dolphin i filmik nazywa się Fa-Ja-Gwa i ten kanał miał się nazywać Fa-Ja-Gwa, czyli fatalna jakość gwarantowana.
Witam serdecznie i następny eksperyment na balkonie. E, sobota.
No, od, przez te piętnaście lat technologia poszła sporo do przodu, także fatalna, o fatalną jakość jest coraz trudniej. Tym niemniej próbowałem. I próbowałem też yy, sprawdzić, dlaczego niektóre filmiki są bardziej popularne niż inne. Ten na przykład tysiąc, yy, tamte inne cztery tysiące, inne trzy tysiące. I zrobiłem sobie taki spis, czy, czy katalog tych filmików wszystkich i doszedłem do wniosku, że cztery z nich, z tych najpopularniejszych, to były na temat Knopixa, jeden na temat kapusty, jeden na temat telefonu komórkowego, takiego taniego i dosyć kiepskiego. W to znaczy telefon jak komórka, jak komórka, ale w porównaniu z innymi, powiedzmy sobie, taki, taki sobie, yy, dla mnie mało przydatny, dlatego że yy, nie działał yy, hotspot hi-fi, hi-fi. O, ten nagle ma siedemset dwanaście. Trudno, yy, trudno po prostu się zorientować, dlaczego na przykład ten ma sto czterdzieści, a ten ma czternaście, ten ma dwadzieścia. Na niektóre z tych filmów, o, ten osiemset siedemdziesiąt, na kilka z tych filmików poświęciłem dwa tygodnie pracy i o, ten ma tysiąc, minuta trzydzieści sześć.
Na kilka z tych filmików po- poświęciłem dużo, dużo czasu i pracy i one miały dwadzieścia pięć odsłon, czy dwadzieścia parę razy były oglądane. I jakie z tego wnioski? Ja tego kanału nie zakładałem z myślą o tym, żeby robić jakieś te e, filmiki instruktażowe sensu stricto, tylko żeby się dzielić tym, co akurat robię i e, na co wpadłem, albo podzielić się jakimiś e, rzeczami, które kiedyś były fajne, które mi się podobały, na przykład ten Fusion Linux, bardzo fajna, o, piętnaście osób obejrzało, a ten pięćdziesiąt, nie wiadomo z jakiego powodu. Także, no, jeżeli ktoś ma um, jakąś naukę wyciągnąć z tego, co tutaj robię, to zauważyć te błędy, które ja robię i po prostu ich nie robić. Jak ja robię na przykład nudne, e, nieciekawe albo przydługawe filmiki, to zrobić krótkie i ciekawe. Jak komuś o kapuście czy kotlety z grochu i kiszonej <laughs> kapusty nie pasuje, to niech sobie robi na temat perkusji czy o, humusu, jak się robi humus, Lola mi podpowiada. Bardzo dobry temat. Na pewno będą tysiące ludzi chci- chciały obejrzeć to. To jest taka orientalna grochówka e, z um, czosnkiem i um, pastą tahini, to, taką pastą. Może kiedyś <laughs> zrobimy. Może kiedyś zrobimy. No i to tyle na dzisiaj. Patrzcie, wczoraj zrobiłem ten filmik i już dziewięćdziesiąt cztery wskoczyły. Jeszcze raz piękne dzięki za uwagę. Co złego to nie ja. <laughs> Do usłyszenia, do zobaczenia jutro. Cześć. To jest vlog.